Witam na rejonie Matisob przy mikrofonie i to jest kolejny odcinek.
Siemanko.
Tak, dzisiaj ze mną Dawidow 113.
Może zamaskowany
O, kontynuujemy. I to jest kolejny odcinek z ETS, serii ETS2 TIMELAPSE z Dawidem przez Europę. <gasps> Mam pomysł na nazwę serii. Z Dawidem przez Europę TIMELAPSE. <laughs>
Do Włoch.
O kurde. Dużo dosyć.
O, pozycja Huawei 1.
A ja 5. O już. No to dosyć.
Jest dzień, siódma jest.
Kuźde. Wykopało mnie. Bo mam za duży ping. Muszę wyjść i wejść.
To jak coś, to ja rozgrzewam samo.
Dobra. Uplay się aktualizuje. Do The Crew 2 wyszła aktualizacja 20 GB, nie? Więc na razie zapauzowałem. Dobra.
Ale jest więcej.
No. Na pewno, bo jest 778, a było 600 ileś, albo 500. Ciekawe, czy mnie kiknie. Uwaga. Jazda! Connecting. Czwarty jestem, position. O już. Connection. Jestem?
Nie, o jesteś, dobra, jest.
Jest! Jest. A, bo to odpaliłem kompa dopiero.
Dobra.
Dobra, to tutaj w lewo. Albo w sumie czekaj, muszę na mapę spojrzeć.
No bo ja mam na prawo. I mapa pokazuje.
Nie, to nie, na lewo jedziemy.
Na lewo?
No. Dobra,
Prawy jest.
Jedź prosto.
no, ale nie zahaczyłem nawet.
Tak w lewo, nie? Prosto.
No, prosto i tutaj w prawo. No collisions area.
Zielone.
Trzymaj się lewej strony.
No, i teraz...
Skręć w lewo.
Że jedzie nieprzepisowo po ten serwer
Skręć w lewo.
No. Ej, w ogóle siódma jest. Który jest? Piątek! Piątek, o kurde! O i tutaj zaraz jest wjazd.
Lewej strony, a następnie skręć w prawo.
Mi o 11:06 mówi.
Skręć w prawo.
O i tutaj w prawo.
Ale no Już myślałem, że nie będzie. Poczekasz na bramkę?
No dobra. Ja mam, <laughs> że nie muszę się zatrzymywać. O, początek ładnego odcinka drogi. Opłata zostanie pobrana na końcu.
Serio, znowu pod prąd wjechałem.
No sorry, no kurde.
Tak to jest odgrodzone, że nie jest w ogóle odgrodzone.
No, a ta Skoda jeździ do 210, co można było widać na pewnym nagraniu. Musicie obejrzeć chyba wszystkie, bo jechałem raz 210.
Jak ty jeszcze nawet nie wrzucisz.
No. O, dobra.
Nie no, teraz to na pewno musisz poczekać.
Spokojnie.
To jest przyczepami kempingowymi.
<laughs> No, ale 215 kilometrów to już.
Już są znaki na WS.
Przecież my już jesteśmy za Wenecją.
A to my gdzie jedziemy? A, do Mediolanu, tak?
No tak.
Trzymaj się prawej strony.
Już widzę opalanko. O, jest zjazd. No to tutaj na ciebie chyba muszę poczekać, bo jest taki włoski trudny. Poczekam na pasie awaryjnym.
Teraz, bo ja już wjechałem na autostradę.
No dobra. Ach.
Opalam.
Player. O, jesteś, dobra.
Nie.
No, jesteś na tabie. Tutaj się zatrzymaj za mną. O, odpalę sobie piloty.
No możesz jechać.
No i tutaj zobacz. Tu i jedziemy na Milano. Zobacz, tutaj w prawo, ale tutaj w lewo, nie?
Ale nawet bym się nie zgadzał.
No. O, i tutaj w prawo. Tylko tutaj zwolnij.
I dalej autostradą czy już?
Autostradą.
Ale gdzie były najładniejsze widoki?
W Słowacji.
W Słowacji?
No.
O, i w ogóle opowiedz widzom, ile musieliśmy tankować.
Właśnie. Dwa razy do pełna. Trzy.
Zużyło to się 10 minut.
No. Aż się trzęsie. Teraz.
150 jadę.
A ja jadę... Oż ty. Ożeż ty w Michę wsteczny. <laughs> O nie, zwężenie. Tutaj jeszcze drogi nie zrobili. Zjedź na lewy, na lewy! Zjedź na lewy! Dobra, na szczęście. Tutaj radzę... Musiałeś. Bo się zbanuję. <laughs> Dobra, to było... Przewidziałem to.
No ja też.
W ogóle tutaj gdzieś mój pracownik sobie jeździ. Gdzieś tam w Mediolanie, Turynie, nie wiem.
Zobaczę. Mam równo 997 tysięcy złotych. O, tutaj trzeba zwolnić. Tutaj nie można jechać szybko.
Ciągle jak coś i ile mamy szkody? 20%.
A ja mam 1%. A, nie.
A potem jedziemy do Szwajcarii?
No. Też timelapsem. Mam nadzieję, że wam się timelapsy w ogóle podobają.
A jaki ma przebieg twój samochód? Bo mój 2810.
Mój 2910.
No bo ty jeszcze 100 km do kilometr jechałeś ze mną.
Dobra. No. Jeszcze trochę cofnąłem licznik. Ty trochę wcześniej jeździłeś tam w Szwecji. To idealnie się wyrównało. Tutaj Milano Nord.
Gdzie jesteś w ogóle?
Poczekam tutaj, bo znowu się zgubisz, bo jest znowu taki zjazd dziwny.
Też czuję, że już widzę bramki na
Nie. Jadę 12 km na godzinę z ręcznym. Dobra.
zjeżdżać.
Zobacz. I tutaj prosto, jak coś.
No, czyli tak nie tak jak nie prowadzi.
I bramki. Niedługo. Już mnie zaczyna trząść. Nie wiem, jak ta przyczepa wytrzymuje to wszystko, nie?
A ja tam mam szklane naczynie.
<laughs>
Plus wszystkie wypadki to czuję, że już nie istnieją.
Ale z naprawiania korzystałeś. O, ja tutaj na obydwa, bo dostanę zniżkę. Wiesz, jak jedziesz taki, co jest przeplatany niebieskim i żółtym, to masz zniżkę. Ej, nic nie zapłaciłem.
Przejechałem za darmo.
Ja też. Nic nie zapłaciłem. Oho, coś, jakieś roboty drogowe, jakiś billboard.
A ten ciągle w komputerze.
Guidare con prudenza, consultato elektranzo della velocità, nie doczytałem, możecie sobie.
Przestań.
No.
Nie wiem, co to znaczy. Nie znam.
O, ktoś gada. Pip, pip. Ktoś ma ciągle mikrofon włączony. Halo, halo. Też włączam. Pod X jest jak coś. I po... Co to było?
Jadę 200 na godzinę.
Ja 170, oż ty. Ty jak mnie doganiasz. Ja jedę 172. O, tutaj jest górka, raczej radziłbym ci zwolnić.
No jest.
Trzymaj się lewej strony.
O, widziałem to, jak zostałeś. 182, 183, 184.
Tylko się
183, no to...
O, jeszcze 30 km w ogóle.
<gasps> Ja mam 20.
Opala.
Dobra. To czekam sobie na to, na ciebie.
Teraz na Genowę?
Nie wiem.
Dobra.
Zobaczę. Tutaj jedziesz prosto i tutaj na Korsykę jedziesz. Widzisz dzielnicę Corsico? Widzisz znak na Corsico?
A następnie zjedź w prawo.
No to tutaj. I jesteśmy na miejscu. Nareszcie.
Zjedź w prawo.
Do hotelu. Nie, mamy przyczepy, po co?
O, opalanko. I te zakręty jak na wyścigach. Tak przechyla auto pięknie.
Jak? A pamiętasz, to cię pilotowałem? Kiedy to było? Chyba dzisiaj tu ze żwirem jechałeś, nie?
No, ej, równo jeden dzień jechaliśmy.
A następnie skręć w prawo.
1 kilometr jeszcze.
Ja mam dwa.
Skręć w prawo.
Ale okej, do Ika. Najpierw, a pojedziemy do Ika i kupić talerze nowe?
No właśnie, bo to chciałem.
Zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Potem już ja. No ale...
Serio? Musi.
Ja nie powiedziałem.
Uwaga.
Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi.
Gdzie podjechać?
Za Ikeją. Zobacz, jak tutaj ładnie. Ja muszę aż sobie w tryb fotograficzny wejść. 2000 kilometrów się...
A wiesz, że ty tylko stoisz w czasie, a tak to inni jeżdżą w trybie fotograficznym?
A.
Idziemy do Ikei. Po talerze.
Dobra.
Awaryjne ci się zatrzymały.
Wiem, bo ten, robię zdjęcie, nie? I mogłeś podjechać obok, no to dobra, kit. Dobra, rzut ekranu. Dobra, więc...
Szukam wjazdu do Ikei.
Dobra, ja też już jadę do Ikei. Z ręcznym.
O, tu jest taki jakby park.
Jadę 12 na godzinę, bo mam
Jeszcze się zmieszczę.
ręczny w przyczepie włączony.
Już zaparkowałem.
A, dobra. Dobra. No to jedziemy! W sensie, na razie przerwa.
To ja idę na razie do Ikei, okej?
No dobra.
Kupić ci hot doga, czy ty też idziesz?
Poczekaj, bo ja wykręcam aktualnie. O, ty, ciemno się robi.
Ta jest ósma.
A, no ale coś się tak u mnie ściemniło.
Tu mogę wjechać przecież.
Czekaj, czekaj, ja sobie tutaj wjadę na szlabany, na prywatny parking. Zobaczmy w ogóle, czym jest coś na przykład Berno, Zurych czy Genewa. Parma, Turyn, Verona. Nie, to nie jara mnie to. Ale do Szwajcarii mamy blisko, o Boże, szkoda. Mam pomysł. Dawaj do Paryża.
Ja też mam pomysł. Podjedziemy do mechanika.
Nie jara mnie to.
To podjedziemy.
Ups.
To ty tu zostaw. Że sobie Dobra,
<laughs> Co ty zrobiłeś? Co ty na tym rondzie zrobiłeś? O Boże.
serio w Mediolanie nie ma naprawy?
Jest. Ale...
A jest dobra. Jedziemy tam.
Tylko czekaj, ja chcę do agencji pracy.
A po co?
Bo chcę jedną rzecz sprawdzić.
Ale nie, nie bierzemy jakiegoś zlecenia.
Nie, nie bierzemy. Teraz będziemy jechać do Paryża na timelapsie.
Ale Mati, jedziesz, chodź pojedź za mną.
No poczekaj chwilę. O, szlabany, to nie jara mnie to. Ja się muszę przespać, poczekaj.
Pojadę za tobą.
No niestety nie mogę się przespać. Ponieważ gra uważa, że nie jestem zmęczony.
No bo nie jesteś.
Bo...
Jest ósma.
A w sumie no dobra.
Jedź za mną.
Sorry.
Ustaw sobie też trasę do serwisu.
Dobra. Tylko jeszcze podjadę do agencji pracy, żeby odkryć już całkowicie. Wiesz, wszystko mieć na żółto tutaj w tej...
To dogonisz mnie?
Tak, dogonię cię. Dobra, zajechałem na agencję pracy. Teraz trzeba wykręcić.
Bo 80 kilometrów się jedzie.
O kurde.
Długo, nie? Ja myślę, że to jest 10, 15.
No bo to jest Mediolan, typie. Miałem ustawić nawigację, dobra. O Jezus Maria. Gdzie?
Ale na szczęście połowa do autostrady.
Ej, gdzie ty widzisz naprawę? Bo tu nie ma naprawy. A jest, dobra. To poczekasz tam na mnie?
Nie?
No w naprawie.
No dobra. Ale połowa
Jedź bezpiecznie.
drogi to autostrady.
Ej, to poczekasz na mnie? Na autostradzie?
No dobra.
Bo jesteś 640 metrów. 672, no i zaraz cię nie będę widział. 750, no nie. Nie hamujesz w ogóle. 850 jesteś. Nie znikłeś. Nowa Bologna. No, stoisz?
To mam stać?
No przecież ci mówiłem. Przecież ja dopiero wyjechałem, ja mam 82 kilometry. Ale ładny drift na zjeździe był. O kurde.
Przyniosę. Czekam już.
Okej.
Ale będę mógł. Ruszę, jak będę cię... Ej, nie widzę cię na tabulatorze.
No ja ciebie też. Ponieważ tak odjechałeś. Ile masz kilometrów?
40.
Serio? Ja mam 3, ja mam 25 do ciebie. Dobra. A...
Ja cię, ile tu ludzi jest.
No widzę właśnie. Jezu, ile ludzi!
Trzymaj się lewej strony.
Jedziemy.
A dobra, dobra, jak już nie widzisz, to dobra.
Ja myślę, ja się zagapiłem na ludzi, którzy jadą, a ty patrzę, już jesteś daleko.
A. Dobra. Jadę 171. Jak to pięknie wygląda na tych zakrętach.
I tak, taką pogodę.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No. O ty, już muszę zjeżdżać. Ty. O Boże.
Kupiłem nowe talerze i miski.
Bo tamte były niestety do wyrzucenia.
Ja też całą, w ogóle można powiedzieć, że naczepę nową kupiłem. W sensie całe wyposażenie wnętrz, bo tam na zewnątrz to się jeszcze naprawi w serwisie. O, już skręcam w lewo, jestem nad autostradą.
A ja jestem na zjeździe.
O, właśnie widzę cię. Widzisz moją kropę?
Aha. O, widzę, widziałem, jak przyjeżdżałeś na mość.
O.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
To spotkamy się tam.
No tak.
Skręć w prawo.
Dobra, ole ludzi tutaj!
Przejeżdżam na moście.
Przepuściłem ich. Arkadę mod.
Czyli
Nie wiem.
Jesteś w celu.
Ktoś coś gadał.
jadę 120 w zabudowie. Awansowałeś na kolejny poziom. Twój aktualny poziom. 39. Elita.
Co? 39. Ty masz? Czekaj, który ja mam? Ja mam 37, mam 150 tysięcy expa.
Serio? Do salonu Scanii żeśmy przyjechali?
No co? Dobra.
Nawet nie wiedziałem, że tu się znajdzie.
W Turynie będziemy jechać przez Turyn następnym timelapsem.
Mogę sobie samochód, mogę sobie felgi przemalować?
No.
I kolor nadwozia trochę też.
Dobra, ale też to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało. My się z wami żegnamy. Do zobaczenia. Cześć!